Nauczanie domowe. Poniedziałek, piąty tydzień zwykły. Psalm 104, wersety 1, 2, 5, 6, 10, 12 oraz 24. Tytuł: Majestat i piękno. Błogosław duszo moja Pana. Boże mój, Panie, Ty jesteś bardzo wielki. Odziany w majestat i piękno, światłem okryty jak płaszczem. Umocniłeś fundamenty ziemi, nie zachwieje się na wieki wieków. Jak szatą okryłeś ją wielką głębią, ponad górami stanęły wody. Ty zdroje kierujesz do strumieni, które pośród gór się sączą. Nad nimi mieszka ptactwo niebieskie i śpiewa pośród gałęzi. Jak liczne są dzieła Twoje, Panie, Ty wszystko mądrze uczyniłeś. Ziemia jest pełna Twoich stworzeń. Błogosław duszo moja Pana.
Psalmista zachwyca się stworzeniem, a dokładniej mówiąc, patrząc na stworzenie, zachwyca się Stwórcą, Jego dziełem, Jego mądrością, Jego wspaniałością. I widać tutaj, że ta bliskość człowieka z naturą wpływa na sposób myślenia, na sposób przeżywania. To ważne, aby na nowo to odkrywać, zwłaszcza dzisiaj, kiedy jesteśmy tak pochłonięci codziennymi zajęciami, bieganiem, no i jakoś tam takim konsumpcyjnym sposobem życia, ponieważ ciągle chcemy więcej, ciągle chcemy szybciej, ciągle chcemy sprawniej i nagle gdzieś odcina się w naszym sposobie funkcjonowania. Człowiek od natury. Zostajemy odizolowani od tego środowiska, w którym naprawdę zostaliśmy stworzeni, w którym zostaliśmy postawieni. I warto do tego wrócić. Ja chcę na nowo odkrywać swoją bliskość co do natury i bliskość co do Stwórcy. Ponieważ okazuje się, że mogę w piękny sposób przeżywać siebie właśnie w naturze.
Pierwsza rzecz, która się dzieje, kiedy ja odkrywam to wszystko, co jest związane ze mną jako stworzeniem i z naturą, w której jestem, to doświadczenie takiego ożywienia. Doświadczenie poczucia, że jestem częścią tej całości, że ja należę do tego wszystkiego, co Pan Bóg uczynił tutaj na ziemi. Po drugie, rodzi się zachwyt. Rodzi się poczucie takiego piękna, które odkrywam. Otwieram oczy na coś, czego do tej pory absolutnie nie dostrzegałem. Podziwiamy coś, co Bóg stworzył, co mnie dotyka, co mogę oglądać, co widzę nowymi oczyma. I w końcu pojawia się taka wrażliwość. Wrażliwość z jednej strony na piękno, tak, ale z drugiej strony poszerza się spojrzenie. Taka wrażliwość na coś, co naturę przekracza. I tu pojawia się właśnie to myślenie o Bogu, o tym, który jest u źródła, jest u początku, o tym, który daje mi możliwość funkcjonowania w ramach tego stworzenia. I widzimy te porównania, których używa psalmista. One dotyczą właśnie takiego poszerzonego spojrzenia. Mówi psalmista, że światłem Bóg jest okryty jak płaszczem. To jest doświadczenie, że w naturze jest dużo światła, że natura jest przeniknięta światłem, że światło jest czymś życiodajnym, wspaniałym, odnawiającym. I dlatego Boga właśnie tak określa, że On jest światłem okryty jak płaszczem. To porównanie skądś się wzięło. Ono wyniknęło właśnie z takiego przeżywania natury, z tego ożywienia, z tego zachwytu i z tej wrażliwości, którą psalmista zyskał, będąc właśnie w kontakcie z naturą, ze stworzeniem, na które otworzył oczy i widzi dużo więcej światła, dużo więcej ciepła, dużo więcej nadziei. Dalej psalmista mówi o trwałości fundamentów. I to chodzi o moc, ale też chodzi o harmonię. Jest ugruntowane stworzenie, ale działające w sposób piękny, harmonijny.
Przemyślany, mądry. I to powoduje, że spojrzenie na tę naturę jest pogłębione, jest nowe. Nie chodzi tutaj o to, że rozczytujemy się na temat jakiegoś gatunku czy na temat jakiegoś procesu, ale chodzi o to, że to rozczytywanie, to oglądanie, to wnikanie rozszerza moje serce. Proś dzisiaj Pana Boga o to, żeby dał Ci to poszerzone spojrzenie, poszerzone serce. Ale rodzi się to ze spaceru, rodzi się to z wycieczki, rodzi się to z otwartych oczu na to, co jest naturą, w której obyś mógł przebywać z takim właśnie otwartym okiem i otwartym sercem. Niech Ci w tym błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.